Cześć Wam, witam na kanale John's Box i dziś trzydziesty bieg Fiata, na który się wybieram. Chyba po raz dziesiąty raz, może dziewiąty, nie pamiętam. Bodajże mi w dziewięćdziesiątym drugim roku odbył się pierwszy bieg Fiata. Wtedy było może dwustu biegaczów. Musiałbym dokładnie sprawdzić. Dziś pobiegnie może tysiąc. Tak, taki jest chyba limit. Również nie jestem pewny, widzicie, nie mam sprawdzone informacji, mówię z głowy. Także ja pierwszy raz występowałem w biegu Fiata piętnaście lat temu, w dwa tysiące dziewiątym roku. I wtedy miałem czas czterdzieści sześć minut trzydzieści ileś tam sekund, czterdzieści minut. Mój P B na tym biegu to czterdzieści minut z hakiem, nie wiem dokładnie, albo czterdzieści jeden. Ale dziś raczej e, takiego wyniku nie osiągnę, bo znam swoje możliwości. Jestem o piętnaście lat starszy poza tym. Więc jaki mam cel na dziś? Em, na pewno, żeby to było, żeby czwórka była z przodu. Nawet jak będzie czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt dziewięć, to czwórka jest z przodu. Taki minimum. A jeśli będzie czterdzieści siedem z hakiem, to taki maksimum. czterdzieści siedem z hakiem, minuta szybciej niż rok temu. Rok temu miałem właśnie czas czterdzieści osiem zero sześć czy siedem. Jeśli to wyrównam, to będzie sukces. A jeśli nie, to też będzie sukces. Em, taktyka moja to pobiegnąć, em, z pacemakerami pięćdziesiąt minut, może przez trzy kilometry, przez dwa i pół, trzy kilometry. Jeśli będę się dobrze czuł, to wtedy od nich się, em, odłam-, odłamię jakby.
Jak będę wracał, oczywiście, to wam poinformował, jak ta taktyka się sprawdziła, bo na tym biegu zawsze ta pierwsza dwójka, trójka jest pod, troszkę lekko pod górę, więc zawsze ten pierwszy kawałek jest e, najtrudniejszy i tu można się nieźle jakby zakopać, więc zawsze trzeba trochę rezerwę zostawić w tym biegu na drugą połówkę, która jest równa i szybsza. Ja zawsze w nią o minutę, czy nawet o dwie miałem. Ta druga, ta druga piątka była zawsze dla mnie szybsza. Z tego co pamiętam, tak było. Jeszcze słówko o warunków. Naprawdę mamy idealne dzisiaj. Jest pochmurno, ale nie ma upału. Więc w takich warunkach można. Śnie, słońce próbuje się przebijać, ale w takich warunkach jak najbardziej można przebiegnąć. To tyle. Będę Wam pokazywał relacje przedbiegowe bez mojej, bez moich komentarzy, a my spotkamy się, jak będziemy wracali z powrotem po biegu. Na razie to tyle. Cześć. Tylko plakaty. <laughs>
Taką granatową sobie wzięliśmy, też oddychającą techniczną. Osiem dych. No, no, no. Ale tak mówię, no bo myśmy kiedyś umieć na bieganie sobie zrobić, czy to jakby trzeba było, to sobie możemy później zrobić, jakieś tam dobre szlaki. To już.
Chyba trzeba zrobić na tle bramy. No.
Tak, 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 tak. Kto ma telefon?
iPhone.
Teraz drugą panią Marię zaproszę. Proszę Państwa, stoi tutaj obok mnie kolejna wychowanka Stefana Luśniaka. Numer pięć dziewięć sześć. Ciekawe podobieństwo. Byłem w
Jest Rafał, Rafał tam gdzie stoi.
Dzisiaj dokładnie nie wiem, ale
Biegli wózkiem. Tak. Widzę tego pana to.
Ej, bo walczysz, dajesz, dajesz!
Gratulacje jeszcze raz. Witam ponownie. No i trzydziesty bieg Fiata przechodzi do his- historii i było naprawdę dobrze. Warunki jak w sam raz powiem. No i plan się udał. Taktyk, taktyka też zgodnie z tym, co zapowiedziałem. Do trzeciego kilometrów, do trzeciego kilometra biegałem właśnie na tempo pięćdziesiąt minut z panami z balonikami. Później już oderwałem się od nich. Na półmecie miałem dwadzieścia cztery minuty czterdzieści sekund, coś takiego, ale mój czas końcowy to czterdzieści siedem minut i trzydzieści siedem sekund, czyli druga połówka e, przebiegłem w dwudziestu dwóch minutach, czyli naprawdę jestem ponad dwadzieścia dwie minuty, więc ta druga połówka jest szybka, bo jest z górki. Jestem bardzo zadowolony z tego czasu. Nie zakładałem, że będę blisko tego. To naprawdę był plan max, żeby taki czas osiągnąć, ale też myślę, że warunki też wpłynęły na lepszy czas, ale nie jest gorzej, nie jest gorzej. Jak zwykle była wspaniała atmosfera, jak widzieliście przed chwilą. Naprawdę popularny bieg i warto tu się wybrać do Bielska, jeśli jeszcze nie wzięliście udziału w tym biegu Fiata. Jeszcze raz medal.
Z którego jestem bardzo zadowolony. E, nie pokażę Wam koszulę, bo właśnie w niej biegałem. To tyle na dziś. Jeszcze raz dziękuję, e, że dotarliście do samego końca i do zobaczenia w następnym moim wideo. Na razie, cześć.